Alarm Control to unikalna platforma pozwalająca na zdalne zarządzanie systemem alarmowym poprzez wbudowany modem G P R S. Aby zdalnie sterować swoim systemem alarmowym, musisz zalogować się do platformy Alarm Control. Możesz wykonać to ze strony Juwentus, klikając na ikonę Juwentus dwadzieścia cztery Online, a następnie Alarm Control, jak również wpisując w dowolnej przeglądarce H T T P S alarm control kropka p l. Na stronie logowania wprowadzasz login i hasło ustalone na etapie podpisywania umowy oraz kod alarmu, będący Twoim kodem użytkownika w systemie alarmowym, a następnie klikasz Zaloguj. Na ekranie głównym platformy Alarm Control wyróżnić można w górnej części ekranu zakładki pozwalające wybrać załączenie, wyłączenie, ustawienia i historię. W głównej części ekranu są funkcje sterowania przypisane do wymienionych zakładek, a w dolnej części ekranu informacje o statusie systemu. W zakładce Załączanie, wyłączanie możesz sprawdzić stan systemu, jego status oraz sterować systemem alarmowym. Załączając system możesz wybrać trzy opcje. Załączenie pełne, gdy nie ma nikogo w domu, załączenie częściowe, na przykład gdy idziesz spać, oraz załączenie obwodowe, gdy jesteś w domu i chcesz, aby czujki zewnętrzne były aktywne. Aby załączyć system, kliknij odpowiedni przycisk. Przy wyłączaniu systemu alarmowego w celu potwierdzenia polecenia musisz użyć kodu systemu alarmowego. Zdalne wyłączenie wyciszy sygnalizator, gdy system jest w stanie alarmu. W zakładce Ustawienia możesz administrować kodami dostępów do platformy oraz systemu alarmowego, blokować linie, które generują fałszywe alarmy oraz definiować zdarzenia, o których chcesz być powiadamiany. W zakładce Użytkownicy systemu alarmowego możesz dodać lub zmienić kody alarmu. Wystarczy wcisnąć Dodaj lub Edytuj użytkownika, wpisać dwukrotnie nowy kod alarmu i potwierdzić go kodem głównym. Aby usunąć kod alarmu użytkownika, wciśnij Usuń i zatwierdź.
Podobnie jest w przypadku osób mających mieć dostęp do platformy. W zakładce Użytkownicy Alarm Control wybierz Edytuj lub dodaj nowe konto. Wprowadź dane osób i zatwierdź. Aby usunąć osobę, wybierz ją z listy i wciśnij Usuń. Pamiętaj, aby okresowo zmieniać Twoje hasło dostępu do platformy Alarm Control. Możesz to szybko wykonać w zakładce Zmiana hasła. W przypadku, gdy Twój system alarmowy będzie generował fałszywe alarmy, możesz użyć zakładki Blokowanie linii. Masz tam spis linii, informacje o tym, która linia generuje alarmy oraz czy jest uszkodzona. Możesz taką linię zablokować, zaznaczając checkbox i klikając Zastosuj. Zaznaczona linia będzie zablokowana do momentu rozbrojenia systemu alarmowego. Jeśli chcesz być automatycznie informowany o zdarzeniach systemu, skorzystaj z zakładki Powiadomienia e-mail. Wprowadzisz tam adresy e-mail, na które będą wysyłane informacje o zdarzeniach pochodzących z systemu alarmowego. Wystarczy zaznaczyć, które zdarzenia Cię interesują i wcisnąć Aktualizuj. Aby przejrzeć pamięć zdarzeń systemu alarmowego, wybierz zakładkę Historia. Zdarzenia są zorganizowane w tabeli. W pierwszej kolumnie są opisy ułatwiające identyfikację zdarzeń. W kolejnej nazwy linii, z których nastąpiło zdarzenie lub nazwy użytkowników w przypadku załączeń i wyłączeń. W kolejnej kolumnie znajduje się informacja o czasie zdarzenia, a w ostatniej jest znacznik informujący o tym, czy zdarzenie było raportowane do centrum monitorowania. Historię możesz w każdej chwili wyeksportować do pliku albo wydrukować. Aby uzyskać więcej informacji na temat Alarm Control, skontaktuj się z naszą firmą.